Porównanie najlepszych funduszy inwestycyjnych na rynku. Inwestowanie w fundusze inwestycyjne jest popularnym sposobem pomnażania kapitału. Dzięki zróżnicowanemu portfelowi aktywów i profesjonalnemu zarządzaniu fundusze inwestycyjne oferują inwestorom możliwość osiągania zysków przy jednoczesnym ograniczaniu ryzyka. Wybór odpowiedniego funduszu wymaga jednak dokładnej analizy i zrozumienia kilku kluczowych aspektów. W tym artykule przedstawiamy kryteria wyboru funduszu inwestycyjnego, ranking najlepszych funduszy, a także analizujemy różne typy funduszy oraz związane z nimi koszty i wyniki historyczne. Kryteria wyboru funduszu inwestycyjnego. Wybór odpowiedniego funduszu inwestycyjnego zależy od wielu czynników, które warto dokładnie przeanalizować przed podjęciem decyzji. Oto najważniejsze kryteria, które powinny kierować inwestorami. Przede wszystkim najważniejszy jest cel inwestycyjny. Inwestorzy powinni określić swoje cele inwestycyjne, takie jak długoterminowy wzrost kapitału, regularne dochody czy ochrona przed inflacją. Różne fundusze inwestycyjne mają różne strategie i cele, więc ważne jest, aby wybrać fundusz, który najlepiej odpowiada indywidualnym potrzebom. Następnie, profil ryzyka funduszu jest nie mniej istotny. Fundusze akcyjne zazwyczaj wiążą się z wyższym ryzykiem, ale także potencjalnie wyższymi zwrotami. Fundusze obligacyjne i pieniężne są zazwyczaj mniej ryzykowne, ale oferują niższe zyski. Inwestorzy powinni ocenić swoją tolerancję na ryzyko i wybrać fundusz, który jest zgodny z ich profilem ryzyka. Koszty i opłaty to kolejny ważny aspekt. Każdy fundusz inwestycyjny pobiera różne opłaty, takie jak opłaty za zarządzanie, opłaty za wyniki, prowizje za nabycie lub umorzenie jednostek uczestnictwa. Warto zrozumieć strukturę opłat funduszu i jak mogą one wpływać na ogólną rentowność inwestycji. Wreszcie, zespół zarządzający funduszem ma kluczowe znaczenie. Sukces funduszu w dużej mierze zależy od umiejętności i doświadczenia zarządzających. Inwestorzy powinni zwrócić uwagę na historię i osiągnięcia zespołu zarządzającego, aby mieć pewność, że powierzają swoje środki w dobre ręce. Ranking funduszy inwestycyjnych, na co zwrócić uwagę. Rankingi funduszy inwestycyjnych mogą być pomocnym narzędziem w procesie wyboru odpowiedniego funduszu. Przeglądając rankingi, warto zwrócić uwagę na kilka kluczowych aspektów. Wyniki historyczne, choć wyniki z przeszłości nie gwarantują przyszłych zysków, są ważnym wskaźnikiem skuteczności funduszu. Inwestorzy powinni analizować długoterminowe wyniki funduszy, aby ocenić ich stabilność i zdolność do generowania zysków w różnych warunkach rynkowych. Zmienność. Fundusze o wysokiej zmienności mogą oferować wyższe zyski, ale są również bardziej ryzykowne. Inwestorzy powinni wybierać fundusze o poziomie zmienności zgodnym z ich tolerancją na ryzyko.
Wskaźniki ryzyka. Warto zwrócić uwagę na wskaźniki ryzyka, takie jak beta, alfa i Sharpe Ratio. Beta mierzy wrażliwość funduszu na zmiany na rynku, alfa ocenia zdolność zarządzających do generowania dodatkowych zysków, a Sharpe Ratio mierzy stosunek zysków do ryzyka. Te wskaźniki mogą pomóc w ocenie efektywności funduszu. Oceny analityków. Wielu niezależnych analityków i firm ratingowych ocenia fundusze inwestycyjne. Oceny te często biorą pod uwagę różne czynniki, takie jak wyniki, ryzyko, koszty i jakość zarządzania. Warto korzystać z tych ocen jako dodatkowego źródła informacji przy wyborze funduszu. Fundusze akcyjne, obligacyjne, mieszane charakterystyka i różnice. Fundusze inwestycyjne można podzielić na kilka kategorii, z których każda ma swoje unikalne cechy i cele inwestycyjne. Oto najważniejsze typy funduszy. Fundusze akcyjne. Fundusze akcyjne inwestują głównie w akcje spółek giełdowych. Są przeznaczone dla inwestorów szukających długoterminowego wzrostu kapitału, ale wiążą się z wyższym ryzykiem. Fundusze akcyjne mogą być zróżnicowane geograficznie, np. akcje amerykańskie, europejskie, azjatyckie lub sektorowo, np. technologie, zdrowie, energia. Ich główną zaletą jest potencjalnie wysoki zwrot z inwestycji, jednak inwestorzy muszą być gotowi na duże wahania wartości jednostek uczestnictwa. Fundusze obligacyjne. Fundusze obligacyjne inwestują w obligacje emitowane przez rządy, korporacje lub inne instytucje. Są mniej ryzykowne niż fundusze akcyjne i zazwyczaj oferują stabilne, ale niższe zyski. Fundusze obligacyjne są odpowiednie dla inwestorów poszukujących regularnych dochodów i niższego ryzyka. Mogą być one szczególnie atrakcyjne w okresach niskich stóp procentowych, gdy tradycyjne instrumenty oszczędnościowe oferują niskie zwroty. Fundusze mieszane. Fundusze mieszane łączą inwestycje w akcje i obligacje, oferując zrównoważony profil ryzyka i zwrotu. Są odpowiednie dla inwestorów, którzy chcą zdywersyfikować swoje portfele i szukać stabilnych, długoterminowych zysków przy umiarkowanym ryzyku. Fundusze mieszane mogą różnić się proporcjami alokacji aktywów w zależności od strategii zarządzających, co pozwala na dostosowanie inwestycji do indywidualnych potrzeb inwestora. Opłaty i koszty inwestowania w fundusze. Inwestowanie w fundusze inwestycyjne wiąże się z różnymi opłatami, które mogą wpływać na ogólną rentowność inwestycji. Oto najważniejsze rodzaje opłat, na które warto zwrócić uwagę. Opłata za zarządzanie. Jest to roczna opłata pobierana przez fundusz za zarządzanie aktywami. Zazwyczaj wynosi od 0,5% do 2% wartości aktywów netto funduszu. Opłata ta jest pobierana niezależnie od wyników funduszu. Inwestorzy powinni dokładnie sprawdzić wysokość tej opłaty, gdyż może ona znacząco wpłynąć na długoterminowe zwroty z inwestycji. Opłata za wyniki.
Niektóre fundusze pobierają dodatkową opłatę, jeśli osiągną one określone wyniki finansowe. Jest to zazwyczaj procent zysków przekraczających określony próg. Opłata za wyniki ma na celu motywowanie zarządzających do osiągania jak najlepszych wyników, ale może również stanowić dodatkowy koszt dla inwestora. Prowizje za nabycie i umorzenie jednostek uczestnictwa. Fundusze mogą pobierać opłaty za kupno i sprzedaż jednostek uczestnictwa. Opłaty te mogą wynosić od kilku do kilkunastu procent wartości transakcji. Ważne jest, aby zrozumieć, jakie prowizje obowiązują w danym funduszu, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek. Niektóre fundusze oferują zniżki na prowizje w przypadku długoterminowych inwestycji. Inne opłaty. Fundusze mogą również pobierać opłaty za różne dodatkowe usługi, takie jak przechowywanie aktywów, raportowanie czy doradztwo inwestycyjne. Inwestorzy powinni dokładnie zapoznać się z pełnym zestawieniem opłat przed podjęciem decyzji o inwestycji. Transparentność opłat jest kluczowa, aby ocenić rzeczywiste koszty inwestowania w dany fundusz. Historia zwrotów, jak analizować wyniki funduszy. Analiza wyników historycznych funduszy inwestycyjnych jest kluczowym elementem wyboru odpowiedniego funduszu. Oto kilka wskazówek, jak prawidłowo oceniać historię zwrotów. Porównanie wyników z benchmarkiem. Ważne jest, aby porównać wyniki funduszu z odpowiednim benchmarkiem, czyli indeksem rynkowym, który odzwierciedla strategię inwestycyjną funduszu. To pozwala ocenić, czy fundusz osiąga lepsze wyniki niż przeciętny rynek. Analiza wyników w różnych okresach. Inwestorzy powinni analizować wyniki funduszy w różnych okresach czasowych, takich jak 1 rok, 3 lata, 5 lat i 10 lat. Długoterminowe wyniki są ważniejsze niż krótkoterminowe, ponieważ lepiej odzwierciedlają stabilność i skuteczność strategii inwestycyjnej. Rozważenie zmienności. Fundusze o wysokich zwrotach mogą również charakteryzować się wysoką zmiennością. Warto zwrócić uwagę na wskaźniki ryzyka, takie jak odchylenie standardowe czy beta, aby ocenić, czy fundusz osiąga swoje wyniki przy akceptowalnym poziomie ryzyka. Zrozumienie kontekstu rynkowego. Wyniki funduszy należy oceniać w kontekście warunków rynkowych, w których zostały osiągnięte. Fundusze mogą osiągać dobre wyniki w sprzyjających warunkach rynkowych, ale mogą również doświadczać trudności w okresach bessy. Ważne jest, aby zrozumieć, jak fundusz radzi sobie w różnych fazach cyklu rynkowego. Podsumowując, wybór odpowiedniego funduszu inwestycyjnego wymaga dokładnej analizy wielu czynników, takich jak cele inwestycyjne, profil ryzyka, koszty i wyniki historyczne. Dzięki zrozumieniu tych aspektów inwestorzy mogą podejmować bardziej świadome decyzje i lepiej zarządzać swoimi inwestycjami. Fundusze akcyjne, obligacyjne i mieszane oferują różne korzyści i ryzyka, a ocena opłat Opłat i kosztów pozwala na wybór najbardziej efektywnych rozwiązań inwestycyjnych. Wnikliwa analiza historii zwrotów funduszy jest kluczowa dla oceny ich potencjału i stabilności, co ostatecznie przyczynia się do osiągnięcia sukcesu inwestycyjnego.